Siema, z tej strony Droido. Witam Was po przerwie na kanale, za którą serdecznie przepraszam. Dziś chciałbym przyjrzeć się ostatnio dosyć głośnej, a mianowicie dramie kłótni pomiędzy Kruszwilem a kamerzystą, która może być spowodowana wydarzeniami z live, który odbył się 24 grudnia. Ale całą sytuację wyjaśnia Hubert, przyjaciel Marka. W słowach, Marek wcześniej wspominał o jakiejś sytuacji. On ma na to, co na live wywalone. Lecz po dzisiejszym postem społeczności na YouTube Marka, kamerzysta skomentował go. Więc moim zdaniem nie kończą współpracy. A co jeszcze ich łączy? Łączą ich mianowicie pieniądze. Moim zdaniem na pewno nie skończą współpracy, za dużo by obaj stracili. Kubańczyk na live mówił, że wszyscy będą nagrywać osobno. Lecz to na pewno nie będzie prawda. Kubańczyk może nagrywać osobno, ale Kruszwil z kamerzystą na pewno się nie rozłączą. Za dużo by obaj stracili. Więc czy to info będzie takie, no, prawdziwe? Musimy poczekać. Marek z kamerzystą na pewno nagrają coś na ten temat. Więc nara.